Dawno nie pokazywałem nic z tej pasieki, a tu się dzieje. Tu był nastrój rojowy, to zrobiłem tam dalej odkład ze starą matką. To było dziewięć dni temu. A tu mam młodą matecz-, mateczkę. I co? Przeglądnę, zniszczę mateczniki ratunkowe i podłożę matkę. Także na razie pauza. Za chwilę się odezwę. Coś tu jest nie tak, bo odrobi-, odrobiły mi ramkę pracy. Znaczy, że tu matka chyba powinna być. Jeszcze zobaczę, czy będą mateczniki ratunkowe. A jak nie będzie, to znaczy, że jest matka. Może przegapiłem jakiś matecznik i się wygryzła, no trudno powiedzieć. Dobra, na razie daję pauzę i zobaczymy, co się będzie dalej działo. Jak coś, to będzie ciekawe rzeczy. Nie no, matecznik jakiś jest. Nie wiem, czy widać. O, tu jest matecznik ratunkowy, to znaczy, że matki nie ma. Jakim cudem odbudowały, aż taki pożytek miały? O, tu jaki ładny ratunkowy następny wisi. Także matki nie ma, bo jak odciągają to... Dlaczego ramkę odrobiły? Nie wiem. Pszczoły zaskakują. Ale fajnie zalewają, to normalnie miodu masę. Dałem matkę i reakcja pszczół żadnej. Nie widać reakcji pszczół. To jakby olewały tą matkę. Dobrze, że nie atakują, ale dziwne. No to i teraz zaczynają się interesować. No nic, ja ją tu powieszę. Dodam jeszcze korpus węzła, bo mają naprawdę już mało miejsca na ten nakrop. Jak przyjmą, to buduję węzę. Ciekawe, ciekawe zachowanie bardzo. Zawsze to przychodziły, interesowały się, a teraz mają daleko w poważaniu. Może to dobrze, może to znaczy, że młodziutka matka jeszcze feromonu nie wydziela. Jest im obojętna dlatego. Nie wiem, zobaczymy. Inna rodzinka. Jestem ciekawy, czy nie ma nastroju rojowego, ale zobaczmy jak z miodkiem. Pierwsza ramka troszkę się błyszczy.
Ale tu już jest dowalone. To jest prawie cała rama. Tutaj jakieś troszkę lżejsze, jakieś dziwna węza. Troszkę, troszkę lżejsze, ale też jest. Tu calutka rama. Dobrze, że zaglądałem jeszcze jakieś mateczniki ratunkowe pociągu. Tu już zaczynają poszywać od góry. Calutka. Tu chyba nie trzeba nikomu przedstawiać. Tu już tak samo. Czyli jedna nastawka prawie do wybrania. Dlatego dałem to, co dałem. Dobra. Zobaczmy sobie troszkę niżej. Aby była taka pogoda wcześniej, to by dopiero było rzepaku, a rzepaku. Ale trudno, jest to jest. Trzeba się cieszyć z tego, co jest. Tutaj muszę przejrzeć, poniszczyć mateczniki ratunkowe. I tu nad kratę wyciągałem. Jeden korpusik. I tu tak wiadomo, skrajna pełna. Tu jest pełna czerwi, czerw się powinien wygryzać lada chwila, to powinny zalewać. Jakiś matecznik się jeszcze trafi. I tak będę przeglądał, tu raczej miodku będzie mniej, bo tu będzie dużo czerwi. Ale ciepło, jula bucha. No, tu się wygryzło, to już ciężkie. Czyli zalewają po czerwiu wygryzionym. Tu troszkę mniej, ale podobnie. No i tak to będzie wyglądało. Dobrze, że się miejsce zwalnia.
A to muszę przeglądnąć, bo jak mówiłem, o te mateczniki chodzi ratunkowe. Dobra, szkoda czasu marnować. Pauza. Ramka trutowa nieodrobiona, nie, no nie wygląda to zbyt dobrze. Ciekawe, czy nie trzeba będzie na szybko myśleć o jakimś odkładzie z starą matką, bo prawdopodobnie mamy mega nastój rojowy. Jak przy takim pożytku nie budują ramki trutowej. Zobaczymy. Pszczół jest, także raczej się jeszcze nie wyroiły. Zobaczymy, co się dzieje. Tak, tutaj zamiast matka czerwić, to zalewają. I też jakiś matecznik. O, na środku, dziwne. Podlany matecznik i larwy. Na, jajeczka. I tak samo jakiś matecznik. Na środku. Dziwne. Żebym gdzieś matkę tę krzywdę zrobił. Ale jajeczka są, także matka powinna być. Jakbym znalazł, to chyba trzeba będzie robić wkładzik ze starą matką znowu. A będę miał potem swoje matki, to, to się podłoży na wiele matecznik od mojej matki czy coś. Ale trzeba tu matkę zlokalizować. Zobaczyć, co jeszcze w dolnym korpusie. A jak mówię, nie wygląda to zbyt obiecująco. Chociaż czerwi. Tylko po co ten? Tu akurat mi pusto. I tu jakieś mleko pływa. Jajeczka są, larwy są. A takie rzeczy. No nic, przeglądam dalej. Niestety nie znalazłem matki. Robi się ciemno, pszczoły się zlatują, jest grubo pszczół. No i mimo tego, że znakowana, nie udało mi się jej znaleźć. Przyjadę jutro. I jutro będę szukał. Jeszcze luknę tylko szybko tutaj, czy odrobiły ramkę trutową, czy nie. Jak nie odrobiły, to jutro też się szykuję na podobną akcję. Nie znalazłem matki. Nie wiem, co dzisiaj. Albo zakochany jestem, albo co, bo mimo tego, że znakowane nie znalazłem, no, znaczy jest późna godzina, to mnóstwo pszczół i to może dlatego. Jutro przyjeżdżam. Tak samo ramka trutowa nieodrobiona, kilka mateczników podlanych.
Jutro przyjeżdżam, szukam matki. Prawdopodobnie trzeba będzie zrobić w tych dwóch ulach odkłady ze starą matką i tyle.